Witajcie! Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, co wydarzyło się kilka dni temu. Zostałem zaproszony po sąsiedzku na wydarzenie, drugą wyprawę quadową legalne trasy, zorganizowaną przez Tomka, jak się okazuje mojego widza, który ma też swój profil Trail Patrol. Impreza odbywała się w Bardzie, stąd też był start oraz meta. O tyle jest to ciekawe, że środowisko quadowe jest totalnie mi obce, ale w tym wszystkim nie jechałem quadem, jechałem motocyklem i ta krótka zajawka, którą zaraz zobaczycie, jest relacją z tego, co udało mi się zlepić z różnych wstawek, filmów, które też nagrałem. Dopowiem tylko, że nie jechałem Triumphem Tigerem 900 Rally Pro, a jechałem starą 30-letnią DR-ką. Co ciekawe, 30-latek jechał 30-letnim motocyklem, co też dodało jeszcze większego kolorytu. Pojechał również ze mną Tymek, widz mojego kanału, tenerką 700. Fajnie, że dołączył do mnie i razem mogliśmy uczestniczyć w tym wydarzeniu jako dwóch takich motocyklistów.
Okej. Masz miejsce?
No właśnie nie mam za bardzo miejsca. Chyba
I teraz tak, wy dostaliście, możecie sobie zostawić.
A może, chyba że... Aha, dobra. Tam trasę GPX-a sobie pobrałeś?
Tak, pobrałem.
Możecie sobie jechać z grupą, z którą chcecie, nie? Bo już te ekstremy już poleciały i teraz jedzie moja grupa Adventure.
No podejrzewam, że...
Na koniec leci hobby, ale to jak pojedziecie teraz szybciej, to możesz na przykład chwilę się zatrzymać, ponagrywać, co się mijają.
Dobra.
Zabawy.
Słucham? Aha, do widzenia.
Celem tego, że tam uczestniczyłem, było sprawdzenie, czy ta trasa quadowa będzie ciekawą propozycją dla motocykli Adventure, żeby w przyszłości może zorganizować taką imprezę właśnie dla Was, dla widzów tego kanału, dla chętnych, którzy by chcieli wziąć udział w takiej imprezie pod właśnie motocykle ADV.
Poczekamy na te kłady? Ale piękne tereny.
Trasa cała liczyła 80 km, to pół dnia jazdy jakoś wyszło. Tempo mieliśmy szybkie, staraliśmy się też wyprzedzać te kłady, żeby się zatrzymać, zrobić ujęcia. Zależało mi na tym, żeby w jakiś sposób odwdzięczyć się Tomkowi za zaproszenie, za to, że użyczył mi swój motocykl i że mogłem brać udział w tak dobrze zorganizowanej imprezie.
Nie ma tam nikogo? Oni zjeżdżają tędy?
Zabezpieczali tą imprezę strażacy z OSP, którzy również byli na swoich sprzętach, kładach, byli też ratownicy, więc ta cała impreza była pod kątem bezpieczeństwa dobrze dopracowana. To jest tylko krótka zajawka, ale pokazuje to, że jest potencjał na to, aby w przyszłości, może w przyszłym roku rozwijać tego typu spotkania na ziemi kłodzkiej, bo jak już jedno spotkanie pokazało, że potrafiliście się zebrać w ciągu tygodnia na biwak dziki na ziemi kłodzkiej, to jeżeli udałoby się zorganizować wspólnie z Tomkiem właśnie taką imprezę pod motocykle ADV dla czystej przyjemności frajdy z jazdy, to wierzę w to, że byłoby dużo uczestników. Pozdrawiam i do zobaczenia. Mi się podoba trasa.
Bardzo fajnie, trasa jest rewelacyjna. Dużo wody, błota, ale też fajne szutry.
Czyli jakbyśmy na przykład zrobili coś takiego w przyszłym roku, ale dla ADV, brałbyś udział?
Jak najbardziej. Brałbym udział, myślę, że byłbym pierwszy na liście wtedy. <laughs>